Cześć, witajcie, wędkarstwo Jedziemy na ryby. Witam Was w kolejnym materiale, mam nadzieję, że merytorycznym. Chciałem Wam dzisiaj dużo opowiedzieć o robakach, że będzie dużo informacji i mam nadzieję, że uda mi się to przekazać w sposób prosty, bo gdzieś tam wszyscy się boimy tych robaków, zwłaszcza jokersa i ochotki. Ja się tego bałem, ale tutaj dzięki Marcinowi Kurzepie, z którym miałem ostatnio dużo rozmawiać, nawet się widzieliśmy nad wodą, z czego mam nadzieję już widzieliście odcinek. Podchodzę do tematu jokersa i ochotki już w bardzo bezpieczny sposób, bo dla mnie to jest coś nowego. Ja w Anglii mało co używałem jokersa, chyba tylko dwa razy. Tam się po prostu tego nie używa. Tam najmniejszy robak to jest raczej pinka, słuchajcie. Ale niestety pogoda już jest bardzo już późno jesienna i na przykład przez ostatnie dwa tygodnie można było zobaczyć już taką zmianę, że gdzie wcześniej łowiłem z pinkami i tak dalej, ryby brały, tak już ostatnio bez ochotki haczykowej na haczyku nie było żadnych brań, także ochotka może oznaczać to, czy łowimy albo nie, dlatego jest to istotne. I sobie podzielimy teraz te robaki, które ja tutaj mam, a mamy ochotkę haczykową jokersa i pinkę na takie dwie grupy, na ochotkowe i na zwykłe wszystkie inne robaki, bo pinka czy kaster to wszystko jest jedno i to samo, że tak powiem. Oczywiście nie dendrobena. I teraz tak, wszystkie te robaki możemy zamrozić. Ja bardzo lubię mrozić robaki, bo to ułatwia sprawę i nie musimy ich utrzymywać przy życiu. O ile to takie zwykłe robaki jest łatwo utrzymać przy życiu, bo im wystarczy lodówka i tutaj widzicie wsypana zanęta albo jakaś śruta, cokolwiek, o tyle jokers i ochotka są już trudne. Dlatego zaczniemy sobie ze spokojem po kolei. Najpierw ochotka haczykowa. Ochotka haczykowa powinna być przetrzymywana w wodzie, gdzieś tak wody tyle, żeby ją lekko pokryć, tak żeby każda larwa miała dostęp do powietrza, słuchajcie, atmosferycznego, bo ona tym powietrzem się odżywia. I żeby taką ochotkę utrzymać przy życiu, należy ją codziennie przepuszczać przez sito albo co dwa dni, tak żeby martwe robaki zostały oddzielone od żywych robaków. Zobaczcie sobie, jaka ja, jakie ja mam super profesjonalne tutaj sito do przepuszczania tych robaków. Niestety nie polecam Wam robić samemu takiego sita, tak jak ja zrobiłem z kosza na śmieci, bo jest to po prostu totalna masakra. Nawet nie wiem, czy będzie działać, a mam nadzieję, że będzie.
Yy, najlepiej kupić sitko specjalne przeznaczone do tego celu. I teraz taką ochotkę wrzucamy małymi partiami na takie sitko, po to, żeby sobie ta żywa ochoteczka przeszła, a martwa, żeby została na tym sicie. I później dolewamy tym robakom, jak one już przejdą, świeżej wody i możemy je tak przetrzymywać przez długi czas. Jeżeli chodzi o Jokersa, to tutaj ja będę go sto procent mroził, bo nie będę go przymywał co jakiś tam dzień w wiadrze i, i odcedzał, bo to trzeba właśnie myć całego robaka, wkładać go do ręcznika, żeby się wysuszył i później zawijać w gazetę. Bardzo jest to uciążliwe, a myślę, że mrożony jokers y, będzie działał co najmniej tak samo jak żywy jokers, przynajmniej nie będzie nam uciekał czy zakopywał się w ziemi, a do feedera to jest bardzo istotne, dlatego cały ten jokers zostanie przeze mnie zamrożony. Ja Wam pokażę, jak to właśnie zrobić. Także ochotka nam sobie przechodzi. Mam nadzieję, że sobie przechodzi przez to sito, bo te sito, jak tak jak wspominałem, a idą, idą, przechodzą, więc jest dobrze. Więc jak to będziemy robić? I teraz tak, do mrożenia najlepsze są strunowe zamykane worki. Ja już tutaj mam je przygotowane. Wcześniej sobie je podpisałem. I tutaj mamy na przykład jokers, woreczki do jokers. To sobie odkładam. Coś do porcjowania, tak? Tutaj mamy sto, sto mililitrowy pojemnik. Ja chcę sobie po dwieście mililitrów tych robaczków, y, mrozić. Myślę, że to na takie delikatne federowanie będzie dobrze. W sumie trochę tego mało, więc damy sobie około dwieście pięćdziesiąt, o, czyli dwie i pół. I teraz takiego robaka trzeba rozprosić. I to jest rozproszyć, przepraszam, nie rozprosić, bo to się by się rozprosiakowało. I do rozpraszania będzie nam potrzebny specjalny rozpraszacz. Nieważne jaki, ważne, żeby był to rozpraszacz do robaków, jakiś dekoler, cokolwiek, nie ma znaczenia to jakiej firmy. Możecie też zrobić tak, że weźmiecie dużą, yy, na przykład duże wiadro, wrzucicie sobie tam jokersa i rozmerdacie go z jakąś ziemią, na przykład bełchatowską albo torfową. Ja chcę zrobić sobie małych paczuszek, więc rozproszę tego jokersa w dużej ilości rozpraszacza. Robię to pierwszy raz, więc też nie wiadomo, jak mi to pójdzie. Jednak jestem prawie pewny, że rozumiem, o co chodzi, bo chodzi o to, żeby te robaki po prostu nie były ze sobą sklejone, żeby larwy były oddzielne. Tak samo się to robi przed w ogóle łowieniem z jokersem, tak żeby je po prostu te larwy od siebie oddzielić. O. Myślę, że jest dobrze. Większość larw jest samodzielna. I zobaczcie, ile to jest tutaj tego robaczka. O. Także tak to wygląda. Teraz najzupełniej w świecie taki rozproszony robak wędruje do worka. Bądź możecie zawijać go sobie w gazetę. O, w ten sposób. O, trochę mi się rozsypało. O. I taki pakiecik, słuchajcie, już z rozproszonymi robakami. Zawijamy.
Wkładamy do zamrażarki i jest gotowe. Także mamy jokers ogarniętego. Ja nie będę Wam tu wszystkiego pokazywał teraz, bo to nie ma sensu. To samo możemy zrobić ochotką, z ochotką. Jeżeli byśmy chcieli zamrozić ochotkę, to tak samo musimy ją rozproszyć i wsadzić do worka i zamknąć i do lodówki, do zamrażarki, tak, żeby się zamroził. Jeżeli chodzi o te robaki, to to jest wszystko. Z tym, że taka ochotka haczykowa, która jest zamrożona, ona już nie będzie taka dobra na haczyku. I dlatego ja chciałbym tą ochotkę tutaj utrzymać przy życiu przynajmniej przez kilka dni, bo w sobotę mam zamiar się wybrać na ryby i chcę, żeby ta ochotka nam przeżyła. Zobaczcie, te robaczki już tutaj przeszły przez moje sito, także jestem zadowolony ze swojej pracy. I teraz damy kolejną porcję i one sobie będą tam w spokoju przechodzić. A my przejdziemy do robaczków takich zwykłych, czyli pineczki, białe robaki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możemy sobie zrobić to na kilka sposobów, różnie ludzie robią. Ja robię tak, że robaki zawsze przetrzymuję w zanęcie, bo one się wtedy w niej wycierają, sobie jedzą i po prostu są tłuściutkie, fajne i przyjemne i po prostu tak jak leci, bez żadnego czyszczenia, mycia tych robaków, je po prostu wrzucam do worka. I tutaj też będziemy mieli dwieście pięćdziesiąt gram. O, mamy woreczek z robakami. One są razem w tej zanęcie. Zamykam dosyć szczelnie w ten sposób. I takie robaczki lądują do zamrażarki. I teraz jest istotna rzecz. Jak ja wyciągam później z zamrażarki te robaki, jak one są już całe zamrożone, ja zawsze ten worek otwieram. Jak one są jeszcze zamrożone, świeżo wyjęte, wlewam sobie tutaj wody, tyle żeby je pokryć i zamykam i wkładam do pudełka. One muszą być po odmrożeniu trzymane w wodzie, bo inaczej one wyschną i zrobią się takie nieatrakcyjne. A jeżeli zrobimy to w ten sposób, to robak zachowa swoją strukturę i będzie dalej bardzo taki tłuściutki, przyjemny, nie będzie takim flaczkiem. I to jest bardzo istotne. I później nad wodą biorę sobie to na sitko i wtedy myję sobie te robaki nad wodą na siteczku z tych wszystkich brud-, brudności, co tam są. I taki robak na gotowo y, też przetrzymujemy w wodzie, na łowisku, w pudełku, dodajemy do zanęty, czy na niego łowimy, robimy z nim wszystko. I to jest naj, moim zdaniem najprostsza rzecz, jaką można zrobić. Celowo nie myję ich wcześniej, bo mi po prostu szkoda czasu, żebym ja tu teraz wodę z płynem do naczyń rozma-, roz-, rozrabiał i mył te robaki, bo jest to strata czasu. Możemy sobie zamrozić je w ten sposób i umyć nad wodą, gdzie ta woda jest dos-, dostępna, gdzie zawsze mamy jakieś sitko do peletów czy coś i sobie je wtedy umyjemy elegancko, rachciach i zajmuje to chwilę. A tu teraz to byłaby po prostu totalna masakra. Ale mówię, niektórzy bardzo lubią zadbać o swoje robaczki, oni sobie je myją, przepuszczają też takie robaki przez sito i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli o mnie chodzi, to nie ma to za bardzo znaczenia. Także przerzucamy ochotkę. Ona sobie już przechodzi, jest dużo No jest trochę martwych, tak, ale ogólnie ochotka fajnie wygląda. Moim zdaniem bardzo, bardzo dobrej kondycji są te robaki. Dla mnie mro-, robaki mrożone, martwe są idealne do nęcenia, idealnie do wstępnego nęcenia i w ogóle ryby też im ufają. Na przykład na martwe robaki zimą czy jesienią możemy połowić sobie karpie na metodzie lub fajne duże leszcze. Wystarczy wtedy takich zwykłych martwych robaków, yy, zamrożonych wcześniej użyć. I bardzo to jest wygodne, ponieważ nie musimy się martwić o utrzymanie ich przy życiu. O ile w kwestii takich robaków jak, y, po prostu białe robaki zwane magotsami, to problem nie jest taki duży, bo wystarczy im dawać jedzonko i trzymać je w chłodzie i one długo wytrzymają. O tyle jeżeli chodzi o ochotkę haczykową, to problem jest duży, bo jej, jej trzeba zmieniać wodę, ją trzeba kąpać i utrzymywać przy życiu. Także ochotka już przeszła. Widzicie? Tyle mamy martwych, no jeszcze kilka tam żyje. A tu wszystkie te to jest samo złoto. Także tu nie będziemy już czekać, pozbędziemy się tych nieżywych. Aha. Ja jestem już po robocie. Zobaczcie sobie efekt finalny. Tu mamy popaczkowane robaki. Tutaj mamy jokersa, tutaj mamy pinkę, a tutaj mamy ochotkę, która kąpie się właśnie w świeżutkiej wodzie. Jak widzicie, w pudełku jest bardzo mało tej wody, także to jest najlepsze, co może być. I myślę, że zrobimy takie szybkie podsumowanie, żeby to wszystko było jak najjaśniejsze. Czyli wszystkie robaki, takie jak y, biały robak, pinka, kaster, możemy mrozić tak, jak one są, bez większego problemu. Y, z tym, że jak je wyciągamy z lodówki, należy je zalać wodą, bo rozmrożony robak musi być przetrzymywany w wodzie, żeby on nie stracił na jakości. I to jest wszystko. Wtedy ja sobie nad wodą przed wędkowaniem je dopiero myję. Nie myję ich przed mrożeniem, bo jest to dla mnie strata czasu, ale jak ktoś chce, to może sobie robić wcześniej jakieś kąpiele w mydle i tak dalej, i tak dalej. Nie ma to znaczenia. Jeżeli chodzi o jokersa, to taki jokers musi być rozproszony, podzielony na mniejsze grupy, na jakieś tam paczuszki, jakie my sobie uznajemy za stosowne. Musi być on rozproszony, jeszcze raz powtarzam, żeby te larwy były oddzielone od siebie i taki jokers ląduje w zamrażarce. Jeżeli chodzi o ochotkę, to przetrzymujemy ją w wodzie, tak żeby ona miała dostęp do tlenu, żeby mogła oddychać. Jeżeli chcemy ją zamrozić, to tak samo jak jokersa musimy ją rozprosić. Rozprosić, znowu <laughs> powiedziałem, rozproszyć, przepraszam. <laughs> I wtedy taka ochotka, no na haczyk już może niespecjalnie, ale myślę, że też by się dało łowić, ale jest ona już dużo gorszej jakości, bo tak jak wspominałem na początku, na haczyk ja lubię bardzo żywe, atrakcyjne robaki, które jak będą opadać, będą dla ryby naprawdę najatrakcyjniejsze, w tym, że będą ładne, będą miały ładny kolor, że będą się fajnie ruszać, będą energiczne i taki robak skusi szybciej rybę, zwłaszcza taką małą. A jeżeli chodzi o jesienno-zimowe wędkowanie na metodę, to nie ma nic lepszego na haku od martwych y, białych robaków.
Leszczyki też je lubią. I myślę, że to jest tak na przysz-, naprawdę wszystko i to jest w pigułce specjalnie dla Was, ode mnie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę, komentarz i na razie cześć.